W imieniu Lubelskiej Wspólnoty Życia Chrześcijańskiego zapraszam do medytacji. Zanim zaczniemy, przybliżę metodę, z jakiej będziemy korzystać podczas modlitwy. W trakcie medytacji nie musimy nic robić. Dobrze jest przyjąć taką pozycję ciała, jaka pozwoli nam skupić się na modlitwie. Jeśli chcemy, możemy zamknąć oczy. Ważne jest to, abyśmy pozwolili sobie na przeżywanie tego, co rodzi się w sercu. Duch Święty sam poprowadzi tę modlitwę, jeśli tylko poddamy się Jego przewodnictwu. Sama medytacja składa się z kilku etapów. Pierwszy polega na tym, abyśmy niejako stanęli przed Bogiem i uświadomili sobie Jego obecność. To z Nim przecież się spotykamy. Pozwólmy, aby uobecnił się w naszym sercu podczas modlitwy. Drugi to modlitwa o czystość intencji, której tekst jest w opisie filmu. Czytając jej tekst, starajmy się, aby skupić się na potrzebie autentycznego spotkania z Bogiem. Następnym krokiem jest wyobrażenie sobie miejsca związanego z medytowanym tekstem. Jest to moment na zaangażowanie wyobraźni. Obraz ten pomaga nam w późniejszych etapach modlitwy, jeśli pojawiać się będą rozproszenia, to znaczy myśli, które utrudniają skupienie się na modlitwie. Kolejny etap to prośba o owoc medytacji. Tutaj mamy uświadomić sobie swoje pragnienia związane z przeżywaną modlitwą i wyrazić je w konkretnej prośbie. Dalej następuje medytacja właściwa, gdzie zatrzymujemy się nad słowem, które nas poruszyło. Słuchamy słów prowadzącego medytację i próbujemy odnieść je do swojego życia. Na medytację właściwą składają się trzy punkty, będące rozważaniem wybranych fragmentów Ewangelii. Po każdym punkcie następuje cisza. W tym momencie można zatrzymać nagranie. I jest to czas na wejście w relację z Bogiem. Mogą budzić się w nas wtedy różne uczucia, przyjemne lub nieprzyjemne. Nie odrzucamy ich, ale staramy się im przyglądać. Dajemy się prowadzić Bogu i Jego Słowu.
Jeśli są słowa, które szczególnie przemawiają do nas, możemy się na nich zatrzymać dłużej. Nie musimy sztywno podążać za prowadzącym. Święty Ignacy mówił, że nie obfitość wiedzy, ale wewnętrzne odczuwanie i smakowanie rzeczy zadowala i nasyca duszę. Ostatnim etapem jest rozmowa końcowa. W prostych słowach wyrażamy to, co zrodziło się w naszych sercach podczas modlitwy. Ważna jest tu szczerość, wyrażanie swoich obaw i niepewności. Mówimy Bogu osobiście o uczuciach, które są w nas. Dziękujemy Mu i uwielbiamy. Rozmawiamy z Nim tak po prostu, jak z przyjacielem. Gdy modlitwa zbliżać się będzie ku końcowi, zakończymy ją odmawiając Ojcze Nasz. Będziemy rozważać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 5, wersety od 13 do 16. Zostaw teraz to, co cię absorbuje. Wycisz swoje myśli. Teraz jesteś tylko ty i Bóg, który chce się z tobą spotkać i powiedzieć ci coś ważnego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Pomódlmy się teraz słowami świętego Ignacego, powierzając Bogu ten czas modlitwy. Proszę Boga Pana naszego o łaskę, aby wszystkie moje intencje, czyny i działania były w sposób czysty uporządkowane w służbie i chwale Jego boskiego majestatu. Wyobraź sobie światło. Nie takie, które oślepia, ale takie, które sprawia, że wszystko widać lepiej. Pozostań przez chwilę w tym wyobrażeniu.
Poproś teraz o to, czego chcesz i pragniesz. Poproś o łaskę świadczenia swoim życiem o Jezusie. Punkt pierwszy. Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Sól jest tylko przyprawą, ale trudno wyobrazić sobie niektóre potrawy bez soli. To, że jest tylko przyprawą, znaczy, że nie potrzeba jej dużo, aby uzyskać zamierzony efekt. W dzisiejszym świecie niewiele jest ludzi, których można nazwać solą ziemi. Ale to nie powód do zmartwienia. Jezus zwraca uwagę na coś innego. Ważne jest to, aby sól nie straciła swojego smaku. Bycie solą ziemi to odpowiedzialność. Stracić smak to stracić kontakt z tym, który jest jego źródłem. Święty Ignacy mówił o wewnętrznym smakowaniu, które nasyca duszę. Co dla ciebie znaczy smakować życie? Gdzie szukasz źródła tego smaku? Punkt drugi. Wy jesteście światłem świata. Jezus mówi, że jesteśmy światłem świata, podczas gdy w wielu miejscach w Ewangelii, a nawet w Starym Testamencie jest mowa o tym, że to On jest światłem. Jak mamy więc rozumieć Jego słowa? Jezus jest jak słońce, a my mamy być jak księżyc, świecić Jego odbitym światłem. Jak czujesz się ze świadomością, że masz świecić światłem pochodzącym od Jezusa? Co to oznacza dla relacji z innymi ludźmi? Punkt trzeci. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Jezus tłumaczy, jak ma wyglądać nasze światło. Teraz wszystko staje się jasne.
Poetycka metafora zamienia się w konkret. To nasze czyny mają świadczyć o nas, a raczej o tym, jak blisko jesteśmy źródła światła. Jezus podkreśla ten fakt, mówiąc, że ludzie, widząc nasze postępowanie, będą chwalić nie nas, ale Ojca, który jest w niebie. Każdy z nas ma być zatem dowodem na istnienie Boga. Mamy być przy tym tak przezroczyści, żeby inni nie widzieli nas, ale samego Boga. Czy spotkałeś już w swoim życiu taką osobę? Może był to ktoś bardzo tobie bliski, a może ktoś spotkany przypadkowo. Pomyśl, że ty też dla kogoś możesz być taką osobą. Jak się z tym czujesz? Podziękuj Panu za czas tego spotkania. Porozmawiaj z Nim jak z przyjacielem. Swoją modlitwę zakończ, odmawiając Ojcze nasz.